W Rawie Mazowieckiej mamy trzy samorządowe przedszkola. Przedszkole numer 1 Tęczowa Jedyneczka, przedszkole numer 2 Niezapominajka i przedszkole numer 3 Bajkowy Zakątek.
Ile miejsc te przedszkola generują dla najmłodszych mieszkańców?
W tych trzech instytucjach mamy do dyspozycji 545 miejsc.
I jest to stuprocentowe zapotrzebowanie mieszkańców, czy niektórzy nie mogą znaleźć miejsca?
Po ostatnim posiedzeniu Miejskiej Komisji Rekrutacyjnej wiadomo już, że w pełni zaspokajamy potrzeby naszych mieszkańców, jeśli chodzi o miejsca w przedszkolach miejskich. Przyjęliśmy 207 nowych przedszkolaków i z edukacji przedszkolnej od września będą korzystać wszystkie pięciolatki, które spełniają roczne obowiązkowe przygotowanie przedszkolne. Z ogólnej populacji czterolatków, mieszkańców naszego miasta, aż 92% dzieci jest przyjętych do przedszkola, a jeśli chodzi o trzylatki, jest to 74%. Myślę, że wynika to z zaufania i dużej świadomości rodziców zainteresowanych edukacją przedszkolną, która niewątpliwie wzbogaca i pomaga w wychowaniu dzieci. I chcę jeszcze dodać, że władze samorządowe mają satysfakcję właśnie z tego, że jesteśmy w stanie wszystkim chętnym zapewnić miejsca w publicznych przedszkolach.
Przedszkole musi mieć taką właściwą atmosferę, prawda, wychowawczą i wykwalifikowanych pracowników, którzy będą rzeczywiście otwarci na potrzeby rodziców i dzieci. Placówka musi być odpowiednią bazę, prawda, zabezpieczoną dla dzieciaków. No i czym się wyróżniać? Właśnie tym, że proponuje wiele ciekawych zajęć dla dzieciaków, tak, że umie zaadaptować w pierwszym okresie, w którym właśnie przychodzą do przedszkola, że prowadzi zajęcia takie adaptacyjne, żeby one poznały wcześniej warunki danego przedszkola. No i przede wszystkim, no jak mówię, ta atmosfera, która jest, przekłada się na tę atmosferę współpracy z rodzicami, że jesteśmy w zasadzie współpracującymi z nimi na każdym etapie wychowania dziecka, tak, że wspieramy ich, że przenosimy informacje, wymieniamy się tymi informacjami między rodzicami, że dziecko, o tym dziecku powinniśmy wiedzieć jak najwięcej, tak, co jemu zapewnić, żeby ono się czuło w tym przedszkolu dobrze. A więc oprócz tych zajęć takich dodatkowych, które prowadzimy, to są zajęcia z rytmiki, z języka angielskiego, są też zajęcia specjalistyczne wspomagające dzieci, to są z pomocy psychologiczno-pedagogicznej, mamy dyżury psychologa, mamy zajęcia z integracji sensorycznej, to takie właściwie pionierskie, u nas się zaczęło już to od właściwie 10 lat. Na terenie naszego przedszkola jako pionierzy w Rawie Mazowieckiej prowadziliśmy te zajęcia. One mają na celu właśnie wyrównywanie niedoborów u dziecka w postrzeganiu świata, tak, czyli wszystkich zmysłów, żeby one integrowały się ze sobą, dziecko nie miało potem problemów z uwagą, z adaptacją, z integracją w wielu dziedzinach wiedzy. Są to też zajęcia z logopedii, czyli niwelujące wady wymowy u dzieci, z terapii z logopedią, no i z rewalidacji, ponieważ mamy również dzieci niepełnosprawne w swoim przedszkolu, więc otwarci jesteśmy na w zasadzie wszystkie dzieci. Nie mamy jakiejś tutaj predyspozycji do tego, żeby tylko dzieci przychodziły zdrowe do przedszkola, tak? Więc otworzyliśmy się też na te potrzeby rodziców, gdzie to wynika z tego, że jednak sporo dzieci w tej chwili ma jakieś deficyty rozwojowe. Są to dzieci z orzeczeniami o kształceniu specjalnym, niepełnosprawne. Mamy taką grupę integracyjną, wykwalifikowaną kadrę, która się umie tymi dziećmi zajmować. I prowadzimy właśnie wiele zajęć takich, które mają na celu rozwijanie też zdolności dzieci, więc nie tylko zajmujemy się dziećmi, które mają niedobory, ale również te, które mogą rozwijać swoje zdolności.
Czy te same zalety przekonują dzieci? Co zrobić, żeby dziecko chciało przebywać w danym przedszkolu?
Więc mówię, robimy te zajęcia adaptacyjne na początku, tak, żeby ono poznało to środowisko wcześniej, żeby nie było tak, że 1 września przychodzi, zupełnie inne warunki, tak, rozstaje się z mamą i to jest takie pierwsze, <laughs> większe rozstanie i od razu jest płacz. Dlatego też wcześniej mamy taką możliwość, dzieci mogą przychodzić też na plac zabaw w czasie wakacji, ale w sierpniu, w taki tydzień właśnie jest poświęcony temu, że dzieci mogą sobie przychodzić z rodzicami, są zajęcia adaptacyjne, zwiedzają swoje sale, poznają co w przedszkolu je czeka, jakie są zajęcia, poznają swoje panie, więc nie jest taki to stres, że 1 września momentalnie zmienia się ich życie, tak, bo nie wiedzą, gdzie idą. I trzeba też dzieci przygotować do tego, prawda? Też rodzicom tłumaczymy też, żeby wcześniej ta informacja o przedszkolu była w domu, że nie było tak, że do przedszkola idziesz za karę, tak? Tylko że tam będziesz miał nowych przyjaciół, poznasz nowe zabawy, będziesz jakieś miał fajne właśnie czy zabawki, no czymś trzeba dziecko przekonać, tak? Ale że dziecko po prostu nie wiedziało, że nic złego go tam nie czeka, że mama przyjdzie po określonej porze, kiedy mu obieca i go odbierze z tego przedszkola. Więc na tym to polega, żebyśmy obopólnie i rodzice przygotowali dziecko wcześniej, tak, w domu, do tego, że będzie w innych warunkach. No i my robimy to wszystko, żeby ono było zainteresowane, a kiedy będzie zainteresowane, no już tak się często dzieje, że dzieci nie chcą do domu odchodzić. To nas bardzo cieszy, bo czasami na początku właśnie taka ta adaptacja była trudna, a w tej chwili jest tak, że mamusiu przyjdź po mnie później, albo przyjdź za godzinę, bo jeszcze się nie skończyłem bawić. No to jest takie właśnie pocieszające dla nas, że nie chcą odchodzić z przedszkola.